Trener Kazimierz Moskal, szkoleniowiec Zagłębia Sosnowiec. Panie trenerze, pańska opinia na temat wydarzeń na Stadionie Ludowym.
Moja opinia na temat meczu. Trudno mi uwierzyć, że przegraliśmy ten mecz. Mecz, który w zasadzie w pierwszej połowie powinniśmy zakończyć na dobrą sprawę. Prowadziliśmy 2-0, później 2-1, mieliśmy rzut karny i myślę, że w każdym meczu jest taki moment kluczowy i to był kluczowy moment dla tego spotkania, wydaje mi się. Ten rzut karny niewykorzystany spowodował to, że przegraliśmy 3-2. Tak patrząc na to spotkanie i na te wydarzenia, to odnoszę wrażenie, że jeden zawodnik zrobił różnicę. Mam tutaj na myśli Deję. Boli, boli niesamowicie taka porażka, bo oczywiście Arka walczy o awans do Ekstraklasy. My mamy inne cele, ale jeżeli prowadzi się 2-0 u siebie na boisku, to nie można sobie pozwolić na stratę takich bramek. Dziękuję.
Jest z nami trener Arki Gdynia, pan Dariusz Marzec. Trenerze, bardzo proszę o podsumowanie wydarzeń boiskowych.
Dzień dobry. No bardzo się cieszymy. Zawodnicy, ja z tego zwycięstwa, było to dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Wiemy, jaki mecz jest przed nami, ale dzisiaj ten mecz był dla nas najważniejszym. Weszliśmy w ten mecz niezbyt dobrze, bo straciliśmy szybko dwie bramki, ale gra nasza wyglądała dość dobrze. Cieszę się, gratuluję zawodnikom, gratuluję im postawy, wiary, zaangażowania, tej determinacji, o której mówimy, i dzięki temu dzisiaj wracamy z 3 punktami. Jesteśmy naprawdę wszyscy bardzo szczęśliwi.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania? Nie ma?
To ja jeszcze chciałem tutaj z tego miejsca życzyć Zagłębiu, żeby za rok, jak już ten stadion nowy będzie wybudowany, Zagłębie wróciło do Ekstraklasy i mam nadzieję, że my już tam będziemy na Was czekać.
Bardzo dziękuję, trenerze. Ze swojej strony, z naszej strony życzymy udanego występu w niedzielnym finale Pucharu Polski.
Dziękujemy bardzo.